Dzień dobry, Beata Cwalińska, witam Państwa bardzo serdecznie w porannym wtorkowym teleturnieju. Proszę Państwa, dwie kategorie, które już za chwilę przed nami. I ostrzegam, dzisiaj yy, nie będzie łatwo. Teleturniej to jest program, w którym nagradzamy wiedzę i szczególne umiejętności i tak właśnie w dzisiejszym programie będzie. Dwie kategorie, matematyka i zwierzęta już przed nami. Państwo się zastanawiają nad wyborem jednej z tych kategorii, a ja szybciutko przypominam zasady. Aby wziąć udział w programie, musisz mieć ukończone osiemnaście lat. Jeżeli chcesz wziąć udział w programie, musisz zgłosić się pod wskazane na ekranie numery. Pamiętaj, płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za to, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy trafić na otwartą linię i jeżeli twój telefon trafi na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem. A jeżeli udzielisz mi prawidłowej odpowiedzi, wygrywasz nagrodę. Zasady znajdziesz na trzysta siedemdziesiątej siódmej stronie Gazety Telewizji Polsat. No i cóż, zasady z nami, a przed nami matematyka i zwierzęta. Kto już dokonał wyboru? Pytania już widzicie, nie są łatwe, ja wiem. Ale tak miało być. Taki jest teleturniej, moi drodzy. No i kto już dokonał wyboru? Kto zmierzy się ze zwierzętami bądź z matematyką? dwieście złotych czeka. Pierwsze dwieście złotych. Pamiętajcie, kochani, po odpowiedzi na pytanie, które widnie na ekranie, macie szansę zagrać o większe pieniądze, odpowiadając na pytanie, które ja wam zadam. Ale uwaga, czas na odpowiedź to tylko dziesięć sekund. Wiedza i, po, i wyjątkowe umiejętności to warunki yy, wygranej w teleturnieju. No kochani, kto pierwszy, ten lepszy. Teraz jest jeszcze szansa mm, w wyborze kategorii, więc kto będzie moim pierwszym graczem? Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Z kim rozmawiam?
Z Anią.
Witam serdecznie. Pani Aniu, jaką kategorię pani wybrała?
Yy, to jest największe zwierzę.
Zwierzęta, tak? Dobrze czytam pytanie. Jakie jest największe zwierzę na świecie?
Płetwal.
Jeszcze raz poproszę.
Płetwal.
Pełna nazwa? Pełna nazwa. Jaki płetwal? Dobrze, kochani, to jest prawidłowa odpowiedź.
Yy, płetwal.
Płetwal błękitny.
Płetwal błękitny.
Tak, dokładnie tak, pani Aniu. Płetwal błękitny to prawidłowa odpowiedź. Proszę się nie rozłączać. Teraz zagramy o większe pieniądze. Zostajemy w kategorii zwierzęta. No i co teraz się będzie działo? dziesięć sekund na odpowiedź. Czy jest pani gotowa?
Yy,
Tak? To proszę w takim razie znaleźć różnicę między obrazkami.
Y, tak, jest ten. Y, Płetwa taka na dole jest czerwona, a jedna jest zielona.
Pani Aniu, jest Pani fantastyczna, pięćset złotych kolejne już wędruje do Pani, siedemset złotych w sumie powędrowało do Pani Ani, bardzo się cieszę. No dobrze, zwierzęta są za nami, a my jedziemy dalej. Kochani, w tym momencie e, już nie ma mm, wyboru kategorii. Już nie możecie w kategoriach wybierać, ale ja mówiłam, kto pierwszy, ten lepszy. Kto pierwszy ma jeszcze szansę wybrać sobie e, kategorię. No i dobrze. W takim razie, kto zmierzy się z kategorią matematyka? Kto jest mocny w matematyce? Dobrze się zastanówcie, jaka jest suma wszystkich kątów trapezu. Kto zna odpowiedź na to pytanie i zawalczy o dwieście złotych, a być może zawalczy również o większe pieniądze i być może je zdobędzie. Gwiazdka siedem trzy zero trzy, telefony komórkowe zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta trzy to dwie drogi, które prowadzą tutaj do mojego teleturniejowego studia. I kogo tutaj y, tym razem ugoszczę? Czekam na drugiego gracza, mam nadzieję drugiego zwycięzcę. Świetnie nam poszło. Pani Ania z kategorią zwierzęta poradziła sobie fantastycznie. Kochani, to był taki lekki haczyk w tym pytaniu, ponieważ mnie, jak zobaczyłam dzisiaj pierwszy raz to pytanie, przyszło do głowy od razu wieloryb. A to nie, za wieloryba nie oddałabym pieniędzy. Okazuje się, że chodziło o to, jaki wieloryb, a dokładnie płetwal błękitny jest największym zwierzęciem i największym wielorybem. Dlatego, tak jak mówiłam, tak jak mówiłam, Teleturniej to program, w którym nagradzamy wiedzę. Matematyka. Kto zmierzy się z kategorią matematyka? Kto jest dobry w matematyce? Zapraszam tutaj do mnie do studia. Kto będzie moim kolejnym graczem? Kochani, dużo kategorii. Dzisiaj będziemy mieli jeszcze inne zagadki. Nie będą łatwe. Od razu mówię, nie będą łatwe. W takim razie... Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie. Z kim rozmawiam? Halo, proszę się do mnie odezwać. Jedno możliwe rozwiązanie. I ja bym to rozwiązanie chciała tutaj u mnie w studio y, usłyszeć. I zapłacę y, za to rozwiązanie pięćset złotych. Tak samo jak dla pani Marzeny. Kto zmierzy się y, z moim równaniem? Jeszcze jedno rozwiązanie. Pierwsze rozwiązanie tego równania to jest osiem minus trzy równa się pięć. A kto znalazł jakieś inne? Kto znalazł inne rozwiązanie dla tego równania?
Zobaczcie, zero minus dziewięć to w żaden sposób nie da nam liczby pięć. Trzeba przestawić jedną zapałkę. Jedną zapałkę tak, żeby to równanie miało sens, żeby to równanie było prawidłowe. Kto się z tym zmierzy? Kto się z tym zmierzy? No i moi drodzy, nie chciałabym już usłyszeć rozwiązania osiem minus trzy równa się pięć. To rozwiązanie podała pani Marzena i już za nie zapłaciłam. A pani Marzena przed chwilą za kategorię matematyka wygrała siedemset złotych. Teraz ktoś może wygrać pięćset za prawidłowe rozwiązanie tego równania, ale to już nie może być rozwiązanie osiem minus trzy równa się pięć. To jakie jeszcze możliwe jest rozwiązanie tego równania? Kto poda mi tutaj prawidłową odpowiedź? Moi drodzy, czekam na mojego trzeciego gracza, trzeciego zwycięzcę, bo dzisiaj co gracz to zwycięzca, z czego bardzo się cieszę oczywiście. Dobrze nam idzie, dobrze nam idzie, mamy dobre tempo, mamy fantastycznych graczy. No i co dalej? Jeszcze jeden, jeszcze jeden gracz, który czuje się mocny w matematyce, a być może pani Marzena go ubiegła. Być może właśnie wybrał kategorię matematyka. Proszę spróbować ponownie. No dobrze, słuchajcie. To w takim razie jakie będzie jeszcze jedno rozwiązanie tego równania? Kto już ma pomysł? Kto ma pomysł, jak rozwiązać to równanie? Jak przestawić zapałkę tak, aby ono było prawdziwe? Już wiadomo? Jest już pierwsza osoba, która wie, która chce tutaj na antenie udzielić mi prawidłowej odpowiedzi. Kto to będzie? Kto to będzie? Kochani, zero minus dziewięć na pewno nie równa się pięć. To jest mm, absolutna nieprawda, to co teraz widzicie tutaj u mnie na ekranie. W takim razie, jaka jest prawda? Jakie będzie prawidłowe równanie? Kto już ma pomysł? Kto chce zabrać e, pół tysiąca? Którą zapałkę trzeba przestawić, aby to równanie było prawdziwe? Kto będzie moim graczem? Halo, halo, dzień dobry. Halo, proszę się do mnie odezwać. Dzień dobry.
Tak, słucham.
Dzień dobry, witam serdecznie. Jak trzeba przestawić zapałkę, aby kamera, aby mm, równanie było prawidłowe?
Y, Znaczy trzeba z pięciu przestawić na dziesięć. I jest dziesięć minus pięć równa się pięć.
Ale musimy przestawić tylko jedną zapałkę. To nie jest dobra odpowiedź. Jeżeli przestawimy zapałkę na jedną, to nie zbudujemy liczby dziesięć, a również nie zostanie nam pięć. Dobrze, to nie jest możliwe. Jedną zapałkę, moi drodzy, mówiłam, że będzie trudno dzisiaj. Jedna zapałka, tylko jedna zapałka może być przestawiona, żeby to równanie było prawidłowe. I taka odpowiedź jest, takie rozwiązanie jest możliwe. To już nie może być e, odpowiedź osiem minus trzy równa się pięć, bo taką odpowiedź podała nam pani Marzena. No więc, jak myślicie? Jak myślicie? Jedna, jedna zapałka do przestawienia. Tylko jedna. Tylko jedna zapałka może zostać poruszona i przeniesiona w inne miejsce. Kto ma pomysł? Kto już wie, jak rozwiązać moje równanie? Kochani, mówiłam, że będzie dzisiaj trudno. Jedna zapałka. Jedna zapałka musi zostać przełożona. Nie dwie, nie trzy, tylko jedna. Tylko jedna zapałka może zmienić swoje miejsce, aby to równanie stało się prawidłowe. Takiej odpowiedzi oczekuję i za taką odpowiedź będę mogła zapłacić pół tysiąca. Komu? Komu będę mogła oddać te pieniądze? No dobrze, słuchajcie, skoro miałam jedną nieprawidłową odpowiedź i mówiłam, że jest trudno, podwoję wobec tego nagrodę. Tysiąc złotych. No i w takim razie kto teraz zmierzy się z tym równaniem, ale muszę bardzo szybko usłyszeć odpowiedź. Jak przestawić jedną zapałkę, aby równanie było prawidłowe? Ale moi drodzy, tylko jedną. Ym, odpowiedź przed chwilą y, brzmiała dziesięć minus pięć równa się pięć. Nawet nie chce mi się liczyć, ile tych zapałek musielibyśmy dodać i przestawić, żeby y, takie równanie tutaj zbudować. No nie. Nie mamy tylu zapałek. Moi drodzy, nie mamy tylu zapałek. Musielibyśmy w takim razie jedynkę zbudować z dwóch zapałek.
No i zabrakłoby nam zapałek, słuchajcie. Nie dokładamy słucha-, y, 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 żadnych zapałek od siebie, nie zabieramy żadnych y, zapałek i nie chowamy. Musicie użyć tylko tych zapałek, które widzicie na ekranie. I jedną z nich musicie przełożyć tak, żeby równanie było prawidłowe. Którą zapałkę? Którą zapałkę byście przestawili? Tysiąc złotych. Tysiąc złotych czeka na swojego y, nowego właściciela. Mówiłam, że nie będzie łatwo. No i nie jest. No to która zapałka musi powędrować w inne miejsce? Moi drodzy, i każdy, kto ma w głowie rozwiązanie osiem minus trzy równa się pięć, niech o nim zapomni. To rozwiązanie już padło. Jeżeli ktoś mm, właśnie przestawił zapałki i takie mm, równanie mu wyszło, to znaczy, że jest niestety za późno, ponieważ pani Marzena już udzieliła y, takiej odpowiedzi, już rozwiązała nam w ten sposób to równanie, a ja teraz potrzebuję innego rozwiązania, ponieważ można ym, to równanie, które w tej chwili jest nieprawidłowe, rozwiązać na dwa sposoby. Pani Marzena rozwiązała na jeden sposób, a ja czekam na kogoś, kto rozwiąże w zupełnie inny, ale przestawiając tylko jedną zapałkę. Kto to będzie wobec tego? Kto to wobec tego będzie? I jak przestawicie tę zapałkę? Kto już wie? Słuchajcie, nie musicie mi tłumaczyć, jak tę zapałkę przestawić. Podajcie mi tylko po prostu prawidłowe rozwiązanie, tak jak to zrobiła pani Marzena. Powiedziała po prostu pięć minus, osiem minus trzy równa się pięć. I takiej odpowiedzi od was oczekuję. Po prostu podajcie mi prawidłowe równanie. Kto już wie? Kto już rozwiązał moje równanie matematyczne? Halo, halo?
Halo?
Dzień dobry, witam serdecznie. Jakie będzie prawidłowe rozwiązanie?
zero plus pięć.
Jeszcze raz poproszę.
zero plus pięć.
zero plus pięć równa się pięć.
Równa się.
I to jest bardzo dobra odpowiedź. Właśnie o to nam chodziło. Dobrze, bardzo się cieszę. tysiąc złotych powędrowało, a my, moi drodzy, gramy dalej. No i teraz, moi drodzy, kategoria wybrana przeze mnie. A cóż to będzie? Sprawdźmy.
Język polski. Kochani, muszę teraz wykonać pewną czynność, bo mam tu dla Was przygotowaną specjalną tablicę, którą dzisiaj sama osobiście tutaj na swoje miejsce przestawię. O, stanę może po tej stronie. Dobrze. No i o co chodzi? Kochani, kategoria język polski, więc układamy pięcioliterowe słowo, ale, moi drodzy, litera E musi się znaleźć wszędzie tam, gdzie jest wpisana. I w zasadzie w żadnym innym miejscu tego słowa wystąpić już nie może, ponieważ litery w kolumnach pionowych nie będą mogły się powtarzać. Dobrze, za pierwsze pięcioliterowe słowo płacę stówę. Albo dobrze, skoro powiedziałam, że jest trudno, dwieście. dwieście złotych za pierwsze e, słowo. Szukamy pięcioliterowego słowa, które kończy się na literę E. I gramy szybciutko, moi drodzy. Kto ma pierwszy pomysł? Kto chce pierwsze łatwe dwieście złotych? Ponieważ teraz to jest ten moment, kiedy jeszcze jest łatwo. W miarę łatwo. Jeszcze można znaleźć takie słowo z literą E na końcu. Uważajcie tylko na literę E, która musi się w tych miejscach pojawiać.
Wgraj wiadomość.
Halo, halo, dzień dobry.
Wybierz krzyżyk lub odłóż słuch.
Nie, nie, kochani, ja nie mogę wybierać żadnych krzyżyków, żadnych gwiazdek. To nie jest dobre rozwiązanie. Yy, gramy szybko, czekam na zwycięzcę, czekam na kogoś, kto zabierze dwieście złotych i poda mi pięcioliterowe słowo, które kończy się na literę E. Kto to będzie? Kto będzie moim kolejnym zwycięzcą? Czekam, czekam, moi drodzy. Pięć liter, na końcu musi w tej rundzie pojawić się litera E. Kto poda mi pierwszym, wiem, ale bardzo mało czasu również zostało, więc dla tej wyjątkowej osoby, która taki wyraz tutaj